The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end.
Dzień dobry kochani, witam w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie, gdzie pokazuję Wam, jak udekorowaliśmy mieszkanko na święta.
Do you like to be here too? It's Christmas
Powiem Wam szczerze, że to trwało tak z 2-3 tygodnie przez to, że mieliśmy wyjazdy pomiędzy, ja musiałam być w Poznaniu i byliśmy w Egipcie i tak dalej, i tak dalej.
and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Zaczęliśmy w sumie 15 listopada, bo chciałam sprawdzić nową zamówioną choinkę, jaka ona jest wysoka. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to widzieliście, że zrobiłam trochę kontrowersji tym, że już wstawiałam, ale po prostu chciałam zobaczyć, czy będzie wystarczająco duża na to miejsce, czy nie będzie za duża i tak dalej, i tak dalej.
Oh, it's such a charm, got you up in my arms. There's nobody at the door. You said, I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you.
Zaczęłam od tego, że ją rozstawiłam i wszystkie gałęzie musiałam, no trochę tam, nie wiem, fluff.
Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody
Okej, tutaj mamy wszystkie nasze świąteczne dekoracje w tych pudełkach. Niektóre rzeczy i tutaj też mamy nowości. I tutaj też z tamtego roku jakieś wieńce, tak dalej, tak dalej. Chciałam niektóre rzeczy już wziąć na dół i zacząć dekorować. Matylda mi pomaga tutaj z poduszkami i przewleczemy te z tymi nowymi świątecznymi. I tutaj widać, że mamy motyw głównie taki czerwony, zielony. No, to trochę nie pasuje. No ale dobra. Emma, don't touch that, please.
Photobomb.
We got our meme out of the way.
Tutaj już przewlekliśmy poduszki, ale potrzebujemy więcej, bo mamy jeszcze 3 poduszki do ułożenia. No i musimy to jakoś, potrzebujemy więcej wkładek. Ktoś jutro musi iść na zakupy. Nie wiem kto. <laughs> A Matylda tutaj układa. A ja się biorę za to.
In the scenes where you're together or when you just
Yeah.
The fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and
Dobra, światełka nie działało. Tak to jest, jak się kupuje po taniości.
the snow is falling down and the storm is on its way.
Tutaj będzie trzeba poodkurzać, ale tak sobie pomyślałam, że to zielone będzie fajnie wyglądać też nad kominkiem, ale tutaj na schodach, to tak zrobimy.
But as long as you're around, everything will be okay.
That's okay, we can fix it.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Dobra, znieśliśmy tutaj dodatki z tamtego roku niektóre rzeczy, z tego roku niektóre rzeczy. Dziewczynki z Johnem składają ten domek, który kupiliśmy w Ikei. No i tutaj też przymierzam jakieś tam dekoracje, zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy widzieliście to w tamtym roku, ale to jest jedno z najlepszych rzeczy, co kupiliśmy. Ta książeczka jest na górę w Matyldy pokoju, to było Frozen, ale to jest kalendarz adwentowy z książkami Disneya. Naprawdę super sprawa, codziennie czytamy taką książeczkę. Jest naprawdę fajne.
For you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
No tutaj też mamy takie maskotki i Matylda mi pomoże i na każdym schodku będzie jedna, tak? You push her a little bit forward. So she's peeking out a little bit. Peekaboo! Tutaj John na krześle, ten, tylko musisz to wyprostować teraz. Bo jest krzywo. No. Nie wiemy, czy tak zostawimy, czy dać, chyba dać wyżej. Widzisz już to? Okej. No, trzeba to wstawić wyżej.
Dlaczego?
Because I don't like it that way. Dobra, tutaj gwiazda jest. Fajnie wygląda. I teraz kupiłam takie czerwone dodatki w Pepco. I Matylda mi pomaga i wstawia. Ładnie, pięknie. No i tutaj w przedpokoju też chciałam powiesić wieniec. Myślę, że to fajnie wygląda. Muszę go tylko jeszcze No. I też uzupełniamy zapasy. Tutaj już wstępnie wstawiłam to drzewko. Myślę, że fajnie będzie wyglądać. A tutaj papier, drzewko i jeszcze tutaj kilka małych dekoracji. No i ostatnia rzecz tutaj w naszej łazience to jest reniferek, mydełko.
Mydełko.
Stawić mydełko. I mamy też ręczniczek, ale damy go później. No i tutaj tak to wygląda. Sama się zastanawiam. Nie wiem, co sądzisz, Matylda. Zostawić to, czy nie? To jest takie...
Zostawić.
Ty myślisz, żeby zostawić, tak? To jest taki ten elf, to jest taki filc filcowe i dodaje trochę koloru, bo
Ciekawe, gdzie Elfina pójdzie. Ciekawe, gdzie Elfina pójdzie.
Bardzo ciekawe.
tutaj nie ma ten za dużo. Chciałam, żeby było czerwono.
Mami.
Trochę fajnie to drzewko to wygląda.
Ciekawe, gdzie Elfina będzie.
No, ciekawa jestem, gdzie Elfina będzie. No, ale myślę, że fajnie. Fajnie z tym, czy bez tego, John?
No, jeśli ktoś potrzebuje papier toaletowy, to będzie bardziej skomplikowane.
<laughs> No, ale...
Ale ładnie wygląda.
Okej, that's the... No, to najważniejsze.
Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day. Oh, ooh, oh, yeah. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from House to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah. A Merry Christmas Day. Mm. Oh, dance around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas.
Jeżeli chodzi o choinkę w tym roku, to starałam się mieć jak najwięcej czerwonych ozdób, bo jakoś bardzo mi się te czerwone ozdoby podobają w tym roku szczególnie. Trochę złotych elementów i może troszeczkę tam białego, ale głównie czerwone, świecące, sparkly. No i też nastawiliśmy się bardziej na ozdoby plastikowe, bo no, dziewczynki tutaj biegają i jeszcze Emcia jest taka, że musi wszystko dotknąć, wszystkie przebacać, wszystko wyrzucić na ziemię i sprawdzić, <laughs> czy może zepsuć, czy nie. To stwierdziliśmy, że takie filcowe plus plastikowe będą najlepsze. Emcia nam też bardzo twardo pomagała z dekorowaniem choinki, Matylda też. Była naprawdę fajna wspólna zabawa i potem oglądaliśmy jakieś świątecznego Shreka akurat, a co też była taka fajna zabawa z dziewczynkami.
The first flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is set to fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace, both near and far away. It says we can live together and that we can find a way. The first snow this Christmas is promised for this day.
Matylda, jesteś prezentem? Muszę Wam powiedzieć finalnie, jak ta choinka wygląda. Jestem tak, nie wiem, może nie dumna z niej, tak mi się podoba. Po prostu siedzę tutaj nawet teraz przy edytowaniu, patrzę się na nią i mam ogromny uśmiech na buzi, bo mi bardzo, bardzo się podoba. Nadal szukamy dla niej gwiazdki na samej górze, ale na pewno coś znajdziemy fajnego. Pokażę na pewno w kolejnym vlogmasie. Ciekawa jestem, jakie wy kolory w tym roku używacie. Ja też bardzo lubię na przykład srebrny i biały i niebieski razem. Lubię te połączenia. Dajcie znać, jakie połączenia wy macie teraz w tym roku w domu.
Each other and bears the witness of the first snow of Christmas.
No tutaj chyba muszę wyprasować <laughs> jednak tą pościel, ale widać, że już świąteczne klimaty też mamy w sypialni. Tak bardzo delikatnie tutaj dekoruję, bo powiem Wam, że budżet w tym roku już prawie jest wyczerpany, jeśli chodzi o dekoracje świąteczne. Jeszcze bym chciała kupić choineczkę dla Emci, bo ona nie ma choinki w swoim pokoju, a Matylda ma, to bym chciała jeszcze to dokupić. No i kilka takich małych rzeczy na dole. Mimo tego, że jak wyciągnęłam te dekoracje, to sobie pomyślałam, wow, ile tego jest, to widać, że w domu to aż tak nie są widoczne, nie ma tego aż tyle, aż człowiek myśli. No ale myślę, że podobnie i tak jest, jak się przeprowadza człowiek z mieszkania, które miał 70 metrów do domu, który ma 150. Tak to po prostu wygląda.
Traveling afar, seeking us to warm up every heart, to be our light into the night. Bless us with a moment of serenity. Let it come to bloom, joyful Christmas news. Hope will find its way to you.
Peaceful little lights, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above. There's a special star shining
No kochani, mam nadzieję, że ten filmik z dekoracjami Wam się podobał. Jak tak, to dajcie kciuki do góry. Też dajcie koniecznie znać, jakie Wy dekoracje w tym roku robicie, jakie kolory, co Wam się podoba, co Wam się mniej podoba. Bardzo jestem ciekawa. No i jak zawsze, kochani, Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Let it come to bloom. Joyful Christmas news. Hope will find its way to you. Hope will find its way to you.